Step into the eye of the tornado. I'll keep you safe from harm. You don't have a thing to be afraid of. I'll protect you from the storm. Step into the eye of the tornado. I'll keep you safe from harm. You don't have a thing to be afraid.
Witajcie. Troszkę inna okoliczność, ale uwaga, to zapowiedź. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na kolejny nasz materiał, tym razem w roli głównej kamera Water Wolf z zestawem trollingowym. Łącznie omówię, będę chciał, postaram się tak naprawdę omówić przynęta, jaka długość przyponu, z czego, jaki materiał wykorzystać, aby przypon stworzyć. Oczywiście kamera Water Wolf, no i akcesoria, które możemy wykorzystać ewentualnie dedykowane właśnie tej kamerze. Serdecznie zapraszam do materiału. Oczywiście pierwszą rzeczą, jedną z najważniejszych, to wędzisko, kołowrotek, w tym przypadku multiplikator. Niekoniecznie może być to zwykły kołowrotek stałoszpulowy. Najważniejsza rzecz, plecionka nie cieńsza niż 0,20, na przykład 2-3 mm i w górę. Pamiętajcie, że musicie mieć pewność, a zabezpieczenie w grubości i mocy plecionki w razie W, gdybyście mieli zaczep, weszlibyście przynętą w zaczep razem połączoną przyponem z kamerą Water Wolf. Kolejna rzecz, wędzisko. Ja troszeczkę poszedłem na łatwiznę. W moim przypadku to wędzisko do 100 gram. A krótka, typowa dżerkówka. Oczywiście zaleca się wędziska o długości od 2,20 w górę, nawet do 2,50. A mogą być to nasze modele trollingowe, oczywiście ze stajni Savage Geara, ewentualnie bardzo świetnym blankiem, typowym do trollingu jest seria MPP. Takie modele również występują o tych długościach i mocnym CW. Zaczynając od ostatniej rzeczy, jaka jest naszego zestawu, czyli przynęta. Oczywiście dzisiaj będę chciał połowić troszeczkę na przynęty bardziej w agresywnych kolorach, a dokładnie 3D Trout Rattle Shad. To jest pierwsza przynęta, 20,5 cm z dociążeniem. A kolejną z przynęt będzie to Hybrid Pike w większym rozmiarze. Będę starał się skusić być może szczupaka. I oczywiście Hard Eel w największym rozmiarze również.
specjalnie pod szczupaki. Dlaczego, zapewne zadacie mi pytanie, wybrałem przynęty z twisterem? Otóż płynąc średnio z prędkością 3,5, 3,7 czy 8 km na godzinę, a twister mimo wszystko rewelacyjnie wabi w takiej prędkości drapieżniki, zatem na pewno będę chciał pożonglować troszeczkę tymi przynętami. Kolejnym zespołem jakby łączącym przynętę, a dokładnie kamerę Water Wolf, jest przypon. Jest to bardzo istotna rzecz, mianowicie wykorzystamy w zależności od ciężaru przynęty, w zależności od tego, na jakiej głębokości chcemy łowić, musimy również bazować na długości przyponu. Zaleca się przypon z fluorokarbonu, ewentualnie z naszego drutu plecionego, nierdzewnego w otulinie czarnej. Z tego również wykonujemy stingery do zbrojki, jak również zwykłe przypony szczupakowe. Fluorokarbon nie mniej niż 50 mm grubość, oczywiście bardzo dobry, japoński, tutaj wielokrotnie się przekonaliśmy, testerzy z całej Europy i nie tylko, bo również wędkarze, że jest to naprawdę wytrzymały fluorokarbon. Dlaczego przypon łączący kamerę z przynętą jest różnej długości? Otóż posłuchajcie, długością regulujemy tak naprawdę odległość pola widzenia kamery, czyli tak naprawdę kadr. Jak damy krótki przypon, będziemy mieli w obrazie odtwarzanym z nagrania z kamery bardzo blisko przynętę i też bardzo małe pole widzenia, tak? Bo przynęta będzie w bardzo bliskiej odległości odnośnie obiektywu. Jeśli damy dłuższy przypon, pamiętajcie, w tym momencie kamera widzi więcej, a dokładnie nawet 120 stopni. A zaleca się nie mniej niż 50 cm długość przyponu, nawet, posłuchajcie, uwaga, do 120 cm. To jest bardzo istotne. Do przyponu będzie, tak jak wspomniałem, nam potrzebny fluorokarbon lub drut nierdzewny ze stali w otulinie. Ja oczywiście wykorzystam ten drut o grubości 0,45 mm, moc 9 kg w zupełności wystarcza. Oczywiście zaciski, które są zazwyczaj dołączane w komplecie z drutem i oczywiście nasza zaciskarka. Słuchajcie, świetne narzędzie, które gorąco serdecznie Wam polecam do robienia wszystkiego. Stingerów z kotwicami jako do zbrojka, a przyponów szczupakowych nawet o długościach różnych, jakie się Wam tak naprawdę tylko marzą. Wykorzystując miarkę do mierzenia na łodzi, bardzo szybko możemy określić długość, jaka nas interesuje. W moim przypadku będzie to, zakładam, 50 cm. Odmierzam.
Biorąc poprawkę jeszcze na zacisk, czyli musimy troszeczkę dać się więcej. W moim przypadku będzie to nawet 60 cm. Bardzo dobrymi nożyczkami Savage Gear. Popatrzcie. Bez problemu drut nożyce tną. I oczywiście przechodzimy do montażu przyponu. Co nam dodatkowo jeszcze będzie potrzebne, aby stworzyć przypon łączący przynętę z kamerą Water Wolf? Oczywiście dobre krętliki, najlepiej łożyskowane, polecam. A jest to sprawdzony temat i opinia przede wszystkim od wędkarzy, którzy wielokrotnie tą kamerę używali podczas trollingu i nie tylko na słodkich wodach, jak również na morskich, słonych. I oczywiście dobra agrafka, naprawdę nie bójcie się dużych agrafek. Tutaj macie mieć pewność, że to musi wytrzymać w razie W, w razie jakiejś szamotaniny ostrej metrówki i ponad tego <laughs> nawet Wam życzę i sobie również. Także dobra agrafka, dobry krętlik to jest podstawa. Oczywiście zacisk. Mamy dwa rodzaje zacisków o różnej średnicy. Ja wybieram oczywiście ten odpowiedni do 0,45 mm, czyli mniejszy. Bardzo prosty sposób. Nawlekamy, zobaczcie, zacisk, robiąc spory kawałek luzu końcówki, dlatego że dałem ponad te 50, nawet ponad 60, poprawię się. Oczywiście kolejną rzeczą, jaką montujemy, jest to dobry krętlik. Nakładamy krętlik i wpuszczamy końcówkę w tulejkę. Zobaczcie. Wpuszczamy, jeżeli nawet nam nasuwając tulejkę w stronę krętlika zostanie troszeczkę przerwy. Pamiętajcie, żeby troszeczkę oczko zrobić na drucie większe, tak żeby swobodnie krętlik mógł się poruszać. No i oczywiście główny bohater, jeżeli chodzi o zakończenie, to nasza zaciskarka, narzędzie, z którym tak naprawdę się spinningiści nie rozstają. Tak to wygląda. Równe ułożenie i pamiętajcie, najważniejsza rzecz, dosyć mocny ścisk dwoma dłońmi, to jest istotne, zobaczcie. To jest przede wszystkim gwarancja i pewność na to, że to nam się nie rozleci. Jedną stronę już mamy, do której oczywiście możemy, i teraz uwaga, albo agrafkę dołączyć, ewentualnie mocne kółko kute łącznikowe, to też jest ważne, pod warunkiem, że nie będziemy przemieniać, zmieniać przyponu, zwłaszcza od strony kamery, czyli wymieniać na krótszy, dłuższy i tak dalej. Szybki montaż agrafki.
Świetna pogoda spinningowa, deszczyk sobie pada, można powiedzieć letni. Pierwsza część, końcówka jedna wykończona. Zobaczcie, agrafka, krętlik dobry łożyskowany plus tuleja zaciskowa, która już trzyma naszą końcówkę. Jeśli macie zbyt długą końcówkę, oczywiście nikt nie powiedział, że nie można jej tak naprawdę sobie przyciąć. Jeśli łowicie w jakichś trudnych warunkach, nie wiem, porośniętych, albo chcecie nad roślinnością na swoich jeziorach poprowadzić przynętę, mamy pewność, że po prostu nie będziemy łapać przyponem żadnych roślin. Drugą końcówkę robię identycznie. Przypon gotowy. Jedna strona wykończona agrafką i łożyskowanym krętlikiem, jak również druga, odległość prawie 60 cm, powiedzmy, że nawet 60 parę. Przyszedł czas tak naprawdę na kamerę i na akcesoria, które kamera posiada jakby w swojej ofercie, a dokładnie cała seria systemów montażowych. Pamiętajcie o identycznych możliwościach podłączenia nawet do GoPro i odwrotnie. A przede wszystkim system wędkarski, który posłuży mi tutaj między innymi właśnie podczas łowienia w metodzie trollingowej. A banalnie prosty montaż. Odciągamy czarną tuleję, która zaciska po wciśnięciu kamery, ale powiem po kolei. Odciągamy tuleję. Tu jest, gdzie jest ciężarek, pamiętajcie, to jest przód a jakby szyny. Przykładamy kamerę, ona rewelacyjnie wchodzi. Dociskamy i zobaczcie, wsuwamy do końca. Zresztą to widać, że rewelacyjnie ciasno wchodzi i już mamy, wypychając drut, mamy już oczko, do którego podłączamy przypon i oczywiście końcówkę jako przynęta. Z tej strony, czyli z tyłu kamery, oczywiście idzie nasza plecionka, wędka i kołowrotek. Tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze, jeśli miałbym coś powiedzieć, są kolejne systemy, nowość do wertykalnego łowienia oczywiście, skrzydełka, które umożliwiają trzymać w pionie kamerę, nie obraca nam się, wtedy obraz mamy bardziej czytelny. I kolejny system do łowienia stacjonarnego, przede wszystkim najczęściej wykorzystywany w światku karpiarzy, a służy to do montażu kamery oczywiście na tym systemie, który jest z wymiennymi dociążeniami. Pozwala to równomiernie opuścić kamerę na dno i obserwować na przykład, jak Karpie pobierają, czy amury na przykład, pobierają nasze zestawy, na których mamy na przykład kulki proteinowe. Kolejną rzeczą to są ciężarki, również dołączone w paku. Czemu one służą? Przede wszystkim są, jak możecie zauważyć, przednia część, czyli obiektyw i ciężarki są zamontowane na przedniej części. Czemu ma to służyć? Już odpowiadam. Oczywiście regulacji kąta widzenia kamery. Damy cięższy ciężarek, kamera bardziej nam opadnie. Damy lżejszy, kamera lekko się podniesie do góry. Kamera jest wodoodporną. To jest jakby rzecz normalna i wszyscy o tym wiedzą. Maksymalna praca tej kamery to 4 godziny. 120 metrów głębokości wytrzymuje bez problemu. A bardzo szybki montaż karty za pośrednictwem otwarcia tylnej części kamery. Zwróćcie uwagę. Dwie tuleje gumowane, które uszczelniają przede wszystkim środek kamery, tam gdzie występuje karta. I mamy włącznik, zarazem wyłącznik, czyli nagrywanie i kończenie nagrywania w trakcie naszego łowienia. Oczywiście port USB, mikro USB do ładowania. Bardzo szybko kamera się ładuje. Mamy diodę ładowania jako niebieską. Podczas nagrywania mamy czerwoną, która sobie spokojnie mruga. Tyle o kamerze. Przechodzimy dalej do montażu i w drogę, jak to mawiają. Zestaw gotowy. Przynęta, przypon, kamera i oczywiście wypuszczamy nasz zestaw. Szybciutko otwieram. Włączamy. Zobaczcie, zaczyna mrugać dioda, czyli już nagrywam. Tu jestem. Dobrze, pamiętajcie, aby zacisnąć tylną część i wypuszczamy zestaw. Zobaczcie, wyciągamy wnioski z krótkiego przepłynięcia. Ryba na mniej więcej wysokości od 6 do 10 metrów, czyli taką głębokość musimy sobie ustalić, wypuszczając przynętę średnio około 40 metrów na lince, w zależności jeszcze oczywiście od tego, ile waży nasza przynęta, plus trzeba wziąć pod uwagę wyporność kamery. 40 metrów zaznaczone markerem.
Step into the eye of the tornado. I'll keep you safe from harm. You don't have a thing to be afraid of. I'll protect you from the storm. Step into the eye of the tornado. I'll keep you safe from harm.
Ryba!
You don't have a thing to be afraid of. I'll protect you from the storm. I'll keep you safe from
Sandacz! Sandacz!
Step into the eye of the tornado. I'll keep you safe.
Zobaczcie.
You don't have a thing
Rattleshad 20,5. Taki sandaczyk z trollingu. I oczywiście co? Water Wolf. Gorąco polecam. Oby takiej zabawy każdy z Was mógł doświadczać. Puszczam rybę.
I'll keep you safe from.